Tak teraz wygląda trawnik po wertykulacji. Wertykulację zrobiliśmy na krzyż, czyli można powiedzieć w pionie i w poziomie trawnika, co jest bardzo istotne z uwagi na to, żeby tą trawę porządnie ponacinać, te korzenie i cały ten filc wygrabić, tak, po wertykulacji. No co powychodziło? No jak widzicie, <clears throat> zrobił się żółty. No ale tak po prostu ma być. Tego nie widzimy normalnie, ponieważ filc jest pod spodem. Dopiero teraz wyszedł. No jak widzicie, teraz jest tu sama ziemia. Normalnie były takie, o, coś takiego było zbitego. A to powoduje jedno, że woda nie dochodzi do ziemi albo dochodzi w mniejszym stopniu i dlatego później trawa nam nie rośnie. Co jeszcze? Plamy, łyse plamy. Zapewne się zastanawiacie, co tu robimy. To będzie materiał na oddzielny odcinek pod tytułem dosiewki i pytanie, czy na przykład tutaj dosiewać, czy nie dosiewać. To jest pytanie, tak jak mówiłem, odpowiem na nie, ponieważ na dosiewki przyjdzie jeszcze czas, a dzisiaj będziemy rzucać nawóz. Po wertykulacji następnym krokiem jest nawożenie trawnika. Jakiego nawozu używamy? W okresie wiosennym trzeba użyć bezwzględnie nawozu z dużą zawartością azotu. Poleca się, aby azotu było minimum 20% w składzie. My proponujemy nasz nawóz EcoDeco Power Start, który posiada 30% aktywnego azotu wraz z aktywatorem. Do tego jest długo działający do 100 dni. Co ważne, nasz nawóz, są takie granulki, posiada strukturę powietrzno-siatkową, <clears throat> która powoduje bardzo szybkie rozpuszczanie. W związku z tym nawóz bardzo szybko trafia do gleby. Nawóz jest razem z aktywatorem, także rośliny mają szybszy dostęp do tego azotu, co przekłada się na szybką poprawę i regenerację trawnika. Jest to bardzo istotne w kontekście również tego, że te granulki nie zalegają na trawniku, co ma dosyć istotne znaczenie po pierwsze w przypadku zwierząt domowych, dzieci, nikogo nie podkusi, żeby to zbierać, jeść, cokolwiek innego robić. Dwa, roboty koszące, kosiarki, głównie roboty koszące, które dosyć nisko przekaszają trawnik, nie zasysają tego granulatu. W pierwszej kolejności dobieramy dawkę nawozu. Żeby to określić, trzeba znać powierzchnię trawnika i odpowiednio ustawić siewnik. Ja używam siewnika ręcznego, ustawiam go mniej więcej na Czwórkę w pięciostopniowej skali. U nas jest gdzieś tak mniej więcej 600 metrów trawnika. Nasz nawóz 10 kg wystarcza na 10 metrów. Robimy to dzisiaj. Wczoraj była wertykulacja, jednak robimy to dzisiaj, ponieważ spodziewane są opady gdzieś za godzinkę, półtorej. Mam nadzieję, że ten deszcz dojdzie do nas w końcu. Warto to robić przed deszczem z uwagi na to, że deszcz najlepiej rozpuści ten nawóz i też równomiernie podleje trawnik cały. Można też oczywiście trawnik zlać z węża, czy włączyć nawadnianie, jeśli jest. Ważne, żeby nawóz dostał wodę i mógł się rozpuścić. Zapraszam do nawożenia. Moi drodzy, tak wygląda trawnik po około 7 dniach od aplikacji nawozu. Nie był jeszcze koszony, także jak go skosimy, to przejdziemy do dalszej części i pokażę Wam, jak robić dosiewki, w których miejscach i co do tych dosiewek użyć. W sensie jakiej mieszanki i jeszcze parę innych ciekawych rzeczy dopowiem.